Cześć, z tej strony Gerd Marv i jak widzicie gram w grę Tomb Raider.
Given the age of the symbols, it could be the same queen.
O Jezu, gdzie jestem? Aha, otworzyliśmy tą bramę czekanem.
Himiko. Are you sure you're not channeling Sam, Dr. Whitman?
Lara, we should get moving.
Z automatu odpala nam pochodnie, widzę.
Well, there's no doubt Himiko had power.
I idziemy pod górę do jakiejś górskiej świątyni.
Some say shamanistic, elemental.
Nie wiem, czy to słyszycie, bo pewnie w ogóle mało słyszycie, za oknem wali deszcz.
A woman wields that much power, sooner or later it gets called witchcraft.
We shouldn't discount anything, even what may seem to us irrational.
Prawdopodobnie za chwilę burza spali mi komputer.
We still have much to learn about the world.
You sound like my father.
Ja nie wiem, co ona tutaj ogląda, ja tutaj nic nie widzę, naprawdę. Ona się tutaj co chwilę rozgląda, ta Lara.
There is so much history on this island.
Po tych ścianach, a to ściana jak ściana, a tu jakiś posążek jest.
I know. This has been rather We really should get going.
Naprawdę powinniśmy iść dalej.
Come along, let's see what we can find. It could be one hell of a story, Lara.
Not if we don't live to tell it.
No to ty się co chwilę zatrzymujesz i się jopisz mi na cycki. To są cycki Lary, proszę zostawić. Dobra, tam o, coś się pali, no to pewnie już nas coś zeżre.
Incredible. <laughs> It is Himiko.
But look, the bowl, the candles. Why is she still being worshipped?
Ach, ale hard jest, rękę trzyma nad świecą.
This island, it must have once been part of Yamatai. You were right, Lara.
The Lost Kingdom.
It's like finding Atlantis.
But this is real, Dr. Whitman. We're not standing on a myth.
No, <laughs> we're standing on a gold mine! Come, quickly. Your friends are hurt.
Yes, probably by them.
Get back.
They can't be trusted. You still have a gun.
I don't want any trouble.
No.
We'll come.
No.
But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge.
What are you doing?
Be quiet.
No!
I'm handling this.
No!
Aha.
No!
Okej.
Please!
Get off!
Frajer oddał broń.
Just go along with them, Lara. Do whatever they say.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Дай мне пистолет. Иди. Пошла.
Ktoś mnie gdzieś pojmał. I po co?
Who are you people? What do you want with us?
Mogę się jakoś szamotać?
Lara!
If they give you any trouble, kill them.
Nie mogę.
Don't hurt them, please!
I said, silence.
Milcz, dziewczyno.
А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру.
Let go of her! Let go! Lara, run!
Round them up! Round them up!
Dobra, nie wiem, co się dzieje, ja nic nie mogę zrobić ciągle.
Don't you fucking move.
Nie mogę, kurwa, kopnąć, nie wiem.
Kill them all!
Okej, już chowanie się, mam się schować. Za niskim obiektem.
Don't make a sound.
Yeah, I'm on it.
Dobra, nie wiem, o co chodzi. A, to ja tu się chowam. I co, zaraz z tyłu mnie zobaczą. Dobra, szybciutko, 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 tutaj mnie nie widzą, nie widzą, nie widzą, nie widzą. Tu się chowam, tam mam iść? Ja tam mnie zaraz zobaczy. Aha, a mogę go jakoś zabić? Myślicie? Mam próbować? Od tyłu go zajdę i zgwałcę go w odbyt, dobrze. Od tyłu, ale ja nie mam żadnej broni, ja mam ręce związane, co ja robię?
I got it.
O! O, zabili mnie, dobra, dobra, strzała w szyję, strzała w nogę, fajnie. Dobra, jeszcze niech minie, o co chodzi. Alternatywny tryb strzału. Chowam się, chowam.
Don't make a sound.
Chowam się, chowam.
Yeah, I'm on it.
No i tu jest gość. On pójdzie tam. A ja mam iść do góry, tak? Chowam się, chowam. Chowam się, chowam. Nie widzicie mnie. A, ten a nie, nie świeci w tą stronę, tylko tam do tyłu. Dobra, idę tu. Idę tu, idę tu, jestem tu za nimi. Nie wiem, o co chodzi. Ja pierdziu. Przecież oni zaraz mnie zabiją.
God.
Oh god. Oh god. Jakoś go mogę zabić? Myślicie? Nie wiem. A nie, tam. Tam knem, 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 knem. Mknem, knem, knem. Dobra, nie wiem, co się stało, schowałem się. Aha, tam są następni. Boże, co to za ludzie? Nie świeć mi po oczach! Chyba ten się zaraz odwróci. O, on tutaj idzie! On tutaj idzie, to on mnie zabije. Oj, już mnie zabili. Damn! O co w tym chodzi? I znowu mnie na początek wycofało. A nie, tutaj jest. Kurwa, to taki kawał drogi mnie dali przejść. Świecą we mnie? Nie, nie świecą. O! Zaraz zacznie, będzie świecił we mnie. Nie, no, nie świeci, dobra. Idę. Idę, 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 idę. Jakby się jakiś kurwa odgłuszyć dało, nie wiem, cokolwiek, ale jak oni mnie widzą, to we mnie strzelają. Dobra, tam strzelają w moich kolegów. Super. To ja chyżo popierniczam. Chyżo, chyżo, na paluszkach, tu jest jeszcze jeden.
Tu jest jeszcze jeden. No i ten się tutaj już cofa. No nie, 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 nie. Dobra, to ja tu jakoś... Nie wiem, gdzie idę. Kurde! Czekajcie, czekajcie, to trzeba jakoś rozkminić. Już trzeci raz umarłem. I co? I ten odcinek będzie tak wyglądał, tak? Że ja idę i umieram. Trzeba to jakoś inaczej to trzeba rozkminić. No, facet tu się odwróci. No i se poszedł tam. Że instynkt przetrwania? Nie, o, ten się świeci na czerwono z jakiegoś powodu. No, zobaczymy, co to znaczy. Jeden się świeci na żółto, drugi na czerwono.
There, I see her!
Nie, nie, nic mi się nie pojawiło, nie mogłem go ogłuszyć. Może tego, co się świecił na żółto, mogłem ogłuszyć. Nie wiem, złapać za nogi i wywrócić. Nie wiem. A co mi to da? Że ja złapię sobie faceta za nogi i go wywrócę. Jak to będzie tak wyglądać, to ja to później trochę przytnę, no bo to kurde tak głupio, żebyście oglądali pół godziny. Aha. Tak, jak słyszycie. No dobra, no ale ten gość co? W którą stronę się będzie? Aha, w moją będzie się odwracał. <laughs> No to pięknie. Boże, jestem takim dobrym graczem. Taki mądry Gerd Marv, taki dobry gracz. No dobra, no tu przechodzę koło nich. Idę tam, tak? Tutaj, aha, tutaj gość się chowa, stamtąd przyszedłem. Ja szybciutko muszę tutaj spierdalać stąd. No i ten gość tutaj już idzie. A jak ja tutaj się schowam jakoś? W prawo odbiję? Nie, nic. Nic, on tutaj zaraz będzie, że... A, tu się mogę schować!
This group's got some fight. Gonna have to kill most of them. Too bad.
Dobra, dobra.
We could have used some new recruits.
A, gdzie rozkminiłem, no taki mądry Gerd Marv, no. Pół godziny i rozkminił.
The girl is missing. Keep an eye out.
O! Wypatrujcie mnie, teraz mnie wypatrujecie. Wcześniej mnie nie wypatrowaliście i mnie zabiliście 10 razy, no. Czy ja mogę tam iść, tak? Tak, mogę chyba. Już tam nikt nie patrzy. Nie patrzę.
Come out!
What do you see?
Uciekam, uciekam.
Nothing.
Dobra, tam jest jakaś osłona.
Kill the rest. This one's clear. Keep moving up the mountain.
Dobra, nie wiem co teraz. No, chyba jak tak będę stał, to niedobrze. Oni się zaraz odwrócą. Tam jest jakieś przejście, tam jest jakieś przejście. O! Dobra, dotarłem gdzieś.
Любишь играться в прятки, малышка? Думаешь, удастся спастись? No one escapes. Out! Вылезай! Не трать моего времени!
Ale mam akcent.
I always find them.
O! F! Nie zdążyłem. Fuck, daj mi szansę! Daj mi szansę! A, udusił mnie. Fuck.
Out!
Dobra, jeszcze raz muszę to zrobić, no.
Не трать моего времени!
Muszę się nauczyć, w którym momencie strzela się to F. Jak on minie to kółeczko, nie? I teraz! Ale go kopnąłem. O, teraz będzie jeszcze znowu jakiś quick time.
Она тоже была порядочной стервой.
I bęc! A, odgryzłam ucho! Dobra, broń wypadła. Biegnij po nią, biegnij po nią. I co, strzelam. A, giń! W jajca mu strzeliłem! A! Co, strzelił mi w głowę? Chyba tak. Kurna, te quick time eventy są za szybkie. Dobra, jeszcze raz.
Вылезай!
Jest odcinek, w którym dużo ginę, tak? I tak będzie przez resztę gry.
I always
Nie wiem, w którym momencie czy to strzelać, czy to kopać, czy coś jeszcze innego. Dobra, już mnie chciał dusić. A, jeszcze jednego kopa dostanie, odgryzć ucho.
Она тоже была порядочной стервой.
A! Zdychaj. Dobra, biegnę po broń. Dobra, teraz będziemy strzelać, będziemy strzelać. No, dawaj. Strzel w dziwkę. W jajca, w jajca. Nie dasz rady mi. Za szybko klikam. Nie dasz rady mi, bo za szybko klikam. No. O! E! Kurwa. Przepraszam, że brzydko mówię. Ja tu na F byłem naszykowany.
Вылезай! Не трать моего времени!
Ostatni raz, no.
I always find
Grzegorz Supergracz. Dawaj.
No, odgryzę ci ucho, no. A! Dobra, biegnij po broń, biegnij po broń i strzelaj w sukinsyna, odstrzel mu jajca. Dawaj, chodź tu, zdychaj, zdychaj. Za szybko klikam. Nie możesz się mi oprzeć. Już wiem, że E, no, E, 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 a, naciskaj, a nie, a dobra, naciskaj, naciskaj. O! Ja pierdziu. Za mało mam rączek do tej gry, naprawdę. Haha, zdechłeś. Jezu, znowu jest brudna i we krwi i we wszystkim. Teraz się pożyga. Chowaj się, nie żygaj. Ja wiem, opryskał cię mózgiem i to jest dosyć smutne, ale... O, mam pistolet samą powtarza i co? Aha, i teraz strzelam z pistoletu, dobra. Nie wiem, gdzie mam iść teraz, czekajcie. Uciszyć go, uciszyć go. To jak wejdę na górę, to coś widzę? O, a, to myślałem, że sobie skoczę na drzewo. Tylko że znowu się zatacza. Skopana. No chyba wchodzę na górę, co? Nie? No i tutaj jest... To jest... Z pistoletem jest normalne to strzelanie, ale denerwuje mnie, jak takie strzelanie jest łukiem, gdzie naciskam prawy przycisk myszy i lewym zwalniam strzałę. No to powinno być po prostu naciągnij i puść. No to ma więcej sensu, tak jak w Skyrimie na przykład, no. To w takich grach to ma więcej sensu.
Got another one!
O.
She went down over there.
Znowu jakieś quick time eventy będą.
I don't know.
O, dobra, sięgnęła po naboje i teraz nie, będę musiał po nią strzelać. No super.
There's nowhere to run. Shit, gun!
Nie zdech jeszcze? A, naciśnij E, żeby przeszukiwać zwłoki. Bardzo, czekajcie, bo tutaj coś jeszcze jest. Coś się tnie. Nie Q, tylko E. No coś znalazłem, no jest spoko.
Tam mam iść? Do tych drzwi?
Find anything?
Wyważamy. No dawaj.
There!
Zabić ją!
You're gonna die in there!
O, dobra, to chyba nie był dobry plan. Żeby tam wejść. F wykopnąć. F, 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 F. No. Kopnąłem, dobra. Okej. Dobra, nie usmażyło mnie. Tutaj coś leży. Ja to podniosę, nie wiem, co to jest. Naboje chyba.
I don't hear it. What do you think? Probably dead. Keep looking.
A dlaczego ja teraz mam łuk? Przepraszam was bardzo. Jak ja mam to zmienić? Jedynka, dwójka. O, no teraz mam broń zwykłą, tak? Jedynka to jest łuk? Tak. No dobra, to na razie będę chodził. Albo dobra, to po cichu mam zabijać chyba. Dlatego mi dali łuk. Dobra, tylko 3 strzały, ale...
Hey! Hey, you find any more down there?
Dobra. Okej, o to chodzi. Ciche zabijanie, no. Niech będzie. Niech będzie i tak. Fajnie, że ona tak się odwraca do tego ognia, że ją tak niby po twarzy harata. Żar. A, mogę zrobić potężny strzał. No dobra, lewy 3 przycisk. Ja wiem, że to ci... Ugh. Już nie mogę więcej naboi zebrać, dobra. W sensie to, jak zrobię tak, to mam... Aha! Ale co ja teraz mam strzelić? A, to strzelam. Dobra, jebła. Super. I co mam? Gdzie mam Aha, tam mam przeskoczyć, dobra?
Good job. Wallet.
Aha, ja mam dyndać, a nie wejść do góry.
It's always the same shit.
Aha, i tutaj do góry.
So what came in? Another tanker?
Looked like some kind of research ship.
Should be some good stuff then.
I'll find out soon. We gotta... Huh? Get over here! She's shooting at us!
What's going on down there?
Kurwa.
Everything okay?
Przepraszam.
Kill her! Ah! Oh!
On się sukinsyn chowa. Chodź tu. Kurde, nie umiem trafić, celować. Dobra, tak zrobimy. Żadnych potężnych strzałów. Wdychajcie. Miało być ciche zabijanie, a wyszło jak zwykle. Facet się, kurna, lepiej chowa ode mnie, no. Ja muszę to chyba jednak trochę cicho. Chodź. Dobra. Strzał w głowę. Headshot. Dobra, to dosyć kijowo to zrobiłem, no ale... Aha, nie mogę już ten, tak? Mógłbym już później zmienić na tą zwykłą broń, byłoby mi szybciej. Się odzyskuje z nich te strzały, czy nie? Tak. Dobra, wchodzę na górę, tak?
Lara, are you there?
Yes!
I can see smoke coming from the old ruins. Are you okay?
Oh God, Roth, I'm in trouble. They're killing people.
What? Who?
Men, I don't know why. I had to kill some of them. I had no choice.
That can't have been easy.
No i co? I kamera już mi tam dalej nie pokaże, co jest?
It's scary just how easy it was.
Nie. Dobra.
You've got to warn the others, Roth.
Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara.
I'll try.
Nie wiem, czy teraz mam cicho zabijać, czy głośno. Ja po prostu... A, i mamy nowy obóz. Super. I też mamy jakieś...
The thing about nightmares is sooner or later you wake up.
O, umiejętności sobie.
But there's no waking up from this place, which means I'm really here. I'm really doing these things.
Okej. Czyli to znaczy, że będziemy mogli się później cofnąć do jakichś tych nadbrzeżnych lasów,
No, don't think about it, Lara. Not now. It won't help. I don't know what's happened to the rest of the crew. I hope they're okay.
zestrzeliwać sobie te różne rzeczułki.
They have to be. They have to be. I don't know what the hell is going on here, but all that matters is that Roth finds a way to get us home.
Mhm, dobra. Co? Sprzęt jakiś co mogę ulepszyć? Czy nie? Łuk. Łuk. Czekan, to po cholerę mi. Stroje jakieś. Dobra, ale to ja bym ten łuk poulepszał trochę. Aha, za mało surowców, za mało surowców. No to na to tym bardziej będzie pewnie za mało surowców na wszystko. Jasne. Nie, poczekajcie, na coś to. Hamulec wylotowy. Umożliwia oddawanie bardziej precyzyjnych strzałów, co wpływa na zwiększenie obrażeń. A to jest reduktor odrzutu, a nie hamulec. Jaki? A, hamulec wylotowy, dobra. Nie wiem, o co chodzi. O, to jest, wiecie, myszka mi coś wariuje, okej, dobra, już będzie działać. To co, to jest ten może bym sobie... A nie, bo ja to mam zrobione już. Nie wiem. Coś tego nie rozumiem. To nie robimy ten, tylko sobie jakąś umiejętność sobie machniemy. No, chcę zobaczyć tu.
Co jest? A, to coś tu... Coś z tą badziewną myszką. Wiecie co, ja tutaj mam tą awarię myszki, ale bardzo szybko odkryłem, że mogę używać również strzałek i prostego entera. Więc to zrobimy. I tym razem to ostatnio przetrwanie sobie ulepszaliśmy. To ulepszę sobie łowy. Pewny strzał. Zabójczy strzał z łuku. No dobra, tak, to chcę. A czy więcej amunicji? Nie wiem, czym mi się będzie lepiej walczyło, czy tym łukiem, czy pistoletem. Dobra, bierzemy pewny strzał. Super, mogę trzymać napięty łuk dwa razy dłużej. Aha. Aha. Aha, aha, aha. Super. Super, super. To co, słuchajcie, doszliśmy do obozu. To chyba w tym momencie sobie zakończymy nasz dzisiejszy odcinek z drobnym prześlizgiem myszkowym, który nie wiem z czym. A teraz chyba działa. No działa, nie wiem, o co chodzi. I z kilkoma śmierciami wykonanymi w sposób brawurowy. Dziękuję wam bardzo, jeśli wam się podobało, proszę zostawcie łapkę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco, róbcie co tam chcecie, wrzucajcie mi tam jak najwięcej komentarzy, mówcie mi, że mnie lubicie i w ogóle jestem fajny, to ja się poczuję fajnie i będzie fajnie i wszystko jest fajne. Dziękuję wam bardzo i zapraszam na następny odcinek. Gram w grę Tomb Raider. Cześć!